Witamy z następnym tematem. Chcieliśmy powiedzieć teraz wszystkich zainteresowanych właśnie otwarciem firmy i tak dalej. Jak to robić właśnie tak, żeby po prostu uniknąć jakichś tam potyczek, które na pewno będą czekały różne na Was. No i tak, najważniejsze to chyba jest lista klientów i żeby znaleźć sobie, żeby stworzyć jakieś zaufanie na rynku pracy. I to właśnie też jest, to jest bardzo ważne, bo dlatego pierwsze miesiące, dlatego ja na przykład poszedłem na part-time, bo miałem już jakieś pracę, już jakoś powoli mi się rozwijało to wszystko i rozwijało i po prostu bałem się jeszcze tak wystartować, więc poszedłem na part-time i znajdowałem klientów, ci klienci mnie polecali, ja prosiłem, ja cały czas zdjęcia robiłem, pytałem się, czy mogę robić zdjęć z wykonanych prac, czy mogą mi zostawić review, czyli taką opinię, jak ta praca wygląda. To jest bardzo ważne, opinie właśnie, zdjęcia, żeby stworzyć jak najwięcej, żeby was było na jakimś tam, nie wiem, Facebooku czy gdziekolwiek. My akurat osobiście to polecalibyśmy Facebook chyba najbardziej, tak?
Facebook, tak.
Facebook najbardziej nam jakby zaowocował. Byliśmy też na takich Checkatrade, tam trzeba płacić już pieniądze, to jest, tam się znowu czuliśmy za bardzo, jakbyśmy pracowali dla nich.
Znaczy to jest, trzeba powiedzieć, oszustwo.
Znowu.
To jest oszustwo dosłownie. Dla nas to było oszustwo.
No, najlepiej jakby taki ten portale takie te Checkatrade i te MyBuildery, to powinno, moim zdaniem osobistym, że to powinno wymrzeć, bo po prostu to czerpie korzyści na takich ludziach jak my i wyobraźcie sobie, każdy trader, na przykład na tym MyBuilder czy gdziekolwiek, to trzeba płacić. Klienci o tym nie wiedzą, że to traderzy płacą, czyli my, self-employed ludzie, płacą za, jeżeli chcą na przykład zainteresowani są jakąś pracą, to muszą wcisnąć tam coś, nie wiem, jakiś tam, jak to się nazywało, że po prostu, no, że chcesz, że jesteś zainteresowany tą ofertą i tam wyskakuje na przykład 25 funtów zapłać.
Praca.
Zależy, jaka wielka praca to jest.
I nawet jak tej pracy nie dostaniesz, ale wejdziesz na to, klient cię wybierze do wyceny, to musisz i tak, i tak zapłacić te 25 funtów i to jest niesprawiedliwe, że nawet tej pracy nie masz i naprawdę można, oni zgarniają kupę pieniędzy.
Tak. Mhm. Tak. A dlatego, że klienci, ci, którzy tam dają ogłoszenia o pracę, to oni o tym nawet nie wiedzą, bo my rozmawialiśmy, pisaliśmy do różnych ludzi, oni o tym nawet nie wiedzą i czasami nawet Po prostu lekceważą cię i ty zapłaciłeś te 25 funtów, a nawet oni od ciebie telefonu nie odbiorą, bo już ktoś tam przyjechał i już oni kogoś mają. Także tak jakby pieniądze w błoto idą.
A jeszcze powiedzmy o Checkatrade.
A Checkatrade to mieliśmy przez rok, tak?
Tak, ale na takiej zasadzie oni cię zławiają jak rybkę, bo potem ciężko jest stamtąd odejść. My byliśmy przez rok, płaciliśmy 60 funtów miesięcznie, ale tam jest taki myk, że jak masz klientów, to klienci wstawiają tam opinie i na przykład masz tych opinii, tych reviews bardzo dużo, powiedzmy 20, i ty już po prostu nie możesz stamtąd odejść, bo jeżeli skasujesz konto na tym Checkatrade'zie, to te opinie tracisz, tych klientów. A wyobraźcie sobie, po roku czasu nagle oni nam zaproponowali, że zamiast 60 funtów musimy płacić 120. I wyobraźcie sobie dalej, im więcej macie tych opinii od klientów, to na przykład ludzie tam pisali, że płacą po 300-400 funtów miesięcznie.
Znaczy, ale to też chodzi o to, że jeżeli na przykład zaczynacie i macie tylko w usłudze swojej na przykład malowanie, to płacicie te tam, nie wiem, 60 czy tam na początek, a później tam wam podwyższą na 100 coś. No i okej, jeszcze to tam wytrzymacie, ale na przykład wiadomo, nie zawsze wchodzi tylko malowanie, na przykład chcecie się rozwijać i zrobić na przykład jeszcze plastrowanie, albo na przykład, nie wiem, tak jak my tutaj to teraz praktycznie robimy i kuchnię, i łazienki, no różne rzeczy, nawet jakieś małe dobudówki, także gdy chcesz już to dodać do swoich usług, to za każdym takie coś musisz zapłacić więcej, czyli jakbyś tak chciał napisać to wszystko, możesz napisać oczywiście jakiś tam builder albo coś takiego, ale wtedy to po prostu tak jak my mieliśmy, to zaczęli dzwonić do nas ludzie, którzy chcieli budować tam domy i za duże projekty jak na nas wtedy były i no i właśnie, i nie trafiasz tych klientów, czyli musisz podzielić tam na te usługi się, tak to jest skonstruowane i no właśnie, a wtedy chcą więcej pieniędzy i cały czas tak naprawdę chcą więcej pieniędzy, wydzwaniają do ciebie, piszą do ciebie, żebyś musisz dbać o to, żeby być na samej górze oczywiście, bo to zawsze musisz dbać, ale na przykład ktoś, akurat my tak nie mieliśmy, ale mój znajomy taki, u którego pracowałem, miał taką sytuację, że ktoś zamówił złą część do jakąś pompę tam chyba i zamówił tą pompę, czy prysznic jakiś tam, nie wiem, powiedzmy tam za 200 funtów, ale ten prysznic nie pasował tam do, no mniejsza już o to, do czegoś tam nie pasował, no i wytłumaczył klientce i klientka mówi, no dobra, to kup ten prysznic. No i on kupił ten prysznic i przyszedł do niej z rachunkiem, a ona powiedziała, że on ją naciąga na ten prysznic, że to mógł być ten stary i tak dalej, że ona naciąga.
No i jakby nie chciała tego wysłuchać i zdała mu złą opinię, to mu popsuło tam wszystko na tym Checkatrade i Checkatrade nie chciał go w ogóle słuchać.
Tak.
Słuchał tylko tego klienta i to jest wkurzające, bo ty za to płacisz, nie? Ja wiem, że oni chcą zrobić tak, żeby to było takie zaufanie dla klienta, żeby wiedział całą prawdę i tak dalej, ale to jakby nie jest takie, nie, to jest tylko tak naprawdę właśnie dla klientów. Tam klient może zrobić, co chce z tobą, tak jakby chciał.
Mhm.
Musisz bardzo być taki, no właśnie i tam to polega na tym, że musisz cały czas, dlatego powiedziałem, że jakby pracował dla tego Checkatrade'a, ponieważ tam musisz cały czas zabiegać o te, żeby ci wystawiali reviews na przykład. I ja miałem kiedyś u jednej klientki cały dom praktycznie, trzy łazienki do kompletny remont i tak dalej, elektryka, różne rzeczy, hydraulika i tam no, dużo rzeczy do roboty, praktycznie cały dom do malowania. <clears throat> No i trochę się schodziło, więc przez jakiś tam, nie wiem, tydzień czy dwa nie było tych review od nikogo, bo tam byliśmy tej kobiety. No i oni mnie męczyli, żebym ja chodził do tej klientki i żebym cały czas ją prosił o te review. No ale ja nie skończyłem pracy. Klientka widziałem, że była wkurzona, bo no jak ja mogę chcieć od niej review, na przykład, że jestem, nie wiem, na 25% pracy albo w połowie pracy i tak cały czas przychodzić i tak, no weź coś napisz, weź coś napisz. Więc to było takie trochę wkurzające, czego ja nie robiłem w ogóle, ale no, może już dosyć o tym Checkatrade, no każdy będzie miał swoje zdanie. Niektórzy to chwalą, niektórzy nie.
Mhm.
My mówimy, jak to wygląda z naszej strony. No i co, ważna jest jakaś twoja strona, dobrze zrobiona, tak jak dla nas Facebook.
Tak, stronę jak chcecie zrobić, to na Wix. My akurat robiliśmy stronę przez Wix, jest bardzo łatwo, są tam te strony już zaprojektowane. Możecie tylko pozmieniać, wstawiać swoje zdjęcia, pozmieniać napisy, wstawić swoje logo i to kosztuje najtańsza strona 4 funty, ale to jest bardzo ważne, bo jednak klient chce mieć po prostu, no też no trzeba patrzeć na to, że klient też nie ufa każdemu, bo oni też zostali bardzo często
No jak zaczynaliśmy, to zawsze klienci się pytali, czy robiłeś jakieś kiedyś gdzieś inne prace i czy mógłbyś mi pokazać review i tak dalej. No i to najbardziej ich interesowało, albo zdjęcia, na przykład jak zaczynaliśmy robić łazienki, to Ktoś cały czas pytał o łazienki, a że ja na przykład pracowałem u kogoś innego wcześniej, jak zaczynałem i jakoś tak nie myślałem, żeby robić wszystkich tych moich prac zdjęcia. No i nie miałem tych zdjęć i musiałem robić tak jakby zaniżyć swoje ceny, żeby te zdjęcia uzyskać, żeby ktoś mnie wreszcie wybrał, żebym zdobył ten kredyt zaufania, że umiem robić te łazienki. No i później jak już miałem te zdjęcia, im więcej tych zdjęć, to więcej klientów na te łazienki i więcej opinii o tych łazienkach, więcej dobrych opinii, tak, że robimy dobrą robotę i mamy więcej zdjęć, to znaczy, że mamy więcej doświadczenia, to więcej ludzi właśnie brało nas do tych prac.
Mhm.
Po prostu.
No co teraz może o ciuchach, tak? Bo ciuchy też musi być z logo. Bo to też jest, no ważne, dla mnie ważne.
Znaczy no, ja jak zaczynaliśmy, to żeśmy tak pracowali normalnie, ale później właśnie żeśmy porobili sobie jakieś tam koszulki z logo, wiadomo, na wanie jakieś naklejki, van jest oklejony.
Mm.
Też niektórzy klienci właśnie zauważyłem, że <clears throat> po tym cię wybierają. Też trochę tak jest, że o, niech sąsiad widzi, <laughs> że ja tu mam firmę, że mi robią, może coś takiego, nie wiem do końca jak to działa, ale właśnie dużo klientów, jak nie miałem jeszcze tak właśnie wana oklejonego i albo na przykład tych ciuchów, to ludzie się pytali, że a czy mam pracowników, a czy mam właśnie wana, czy jak przyjadę do nich do pracy, tak jakby liczyło się dla nich jakby, że oni biorą firmę, a nie jakiegoś tam kolesia z łapanki, że po prostu, żeby sąsiedzi go nie obgadali, nie wiem, no coś takiego. To miało,
A może też się bali, że po prostu, że źle pracę im zrobisz, no nie?
no ja to odczułem inaczej, że właśnie nie, że to chodzi, <clears throat> żeby widzieć, że po prostu, że jesteś ubrany i tak dalej, że to profesjonalistyczna firma jakaś przyjechała pracować, tak?
Tak. Mhm. No. I ważne jest też, bierzcie depozyty, bo ludzie naprawdę są, nawet mały depozyt, prawda? Nie chodzi tutaj o 50% wartości tamtej pracy, bo niektórzy też tak robią, ale my robiliśmy na samym początku 10%. I robimy tak, że z każdym, na przykład Tomek zrobi, tam jest teraz mamy po 25% chyba pracy i 25% wpłaty już oczekujemy na konto, inaczej Tomek nie przyjeżdża do pracy, tak? Ponieważ dużo ludzi, znaczy nie dużo, no w sumie nie dużo, no nie, przez ten cały czas, ale ludzie są tak sprytni i tak potrafią kłamać, że lepiej się zabezpieczyć z jednej strony i z drugiej strony w sumie. Było tak, że nam no, nie wypłacali po prostu, a my nie mogliśmy nic z tym zrobić, bo do sądu się nie opłaca iść. Pamiętajcie, jeżeli ktoś wam mówi, że iść do sądu, tam jest taka specjalna, taki oddział specjalny, tak, small claim, coś tam court, to się nie opłaca. Po prostu stracicie pieniądze, a i tak nie wygracie. A jak wygracie, to może za 5 lat. I te depozyty po prostu są po to, żeby rozróżnić tych klientów już, którzy chcą was oszukać z góry. No nie?
Może nie oszukać, ale to też wiesz wtedy, że ktoś poważnie podchodzi do tej pracy i bo wiadomo, ty musisz się na to przygotować, tak jak my na przykład musimy coś tam zakupić, jakieś rzeczy na tą pracę.
Tak, my piszemy, że depozyt jest na materiał, prawda? Bardzo często, że po prostu my nie wkładamy żadnych pieniędzy w materiał klienta.
No materiał, tak, no ale no, na pracowników nawet musisz mieć, bo przypuśćmy na to w pierwszym dniu na przykład przyjdzie ci elektryk, zależy co się robi, ale no przyjdzie elektryk, musisz mu zapłacić.
No. Tak. Mhm.
No i <clears throat> unikamy tego, bo kiedyś robiliśmy tak, że właśnie ze swojej kieszeni i później klienci po prostu nie rozumieją tego. Czyli najlepiej to przełożyć od razu na początku, żeby to, bo jak wam trafi też na przykład 2-3 prace w innych miejscach, no ale to już mówię, jak już się tam, jak już się rozrośnie tam firma czy coś takiego, to wtedy ciężko jest poprowadzić 2-3 budowy naraz ze swoich, z pieniędzy firmy, a po prostu też ci klienci później na przykład jak się przyjdzie i się powie, że no słuchaj, czy mógłbyś zapłacić tyle i tyle, to oni chcą dyktować warunki.
Mhm.
Czyli najlepiej od razu postawić warunki i czy się ktoś zgadza, czy nie.
Tak.
Wiadomo, jeździ się na wyceny robót i na tych wycenach prac też jest, znaczy to jest tak, że klienci myślą, że to oni wybierają firmę, ale wy jako firma musicie nie zapominać, że wy też wybieracie klientów. Bo klienci myślą na przykład, wiele tak razy jest, a czemu mnie się pytają na przykład, czemu się do mnie nikt później nie odezwał? No bo firma właśnie wybiera klientów i ludzie, rzadko to kto wie właśnie, że tak jest, że po prostu jak widzę na przykład, że klient wie więcej ode mnie i lepiej ode mnie, nie słucha mnie, co ja mówię, na przykład, że mówię, że tutaj trzeba zrobić coś tak i tak, a ktoś mi mówi nie, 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 tak nie trzeba i będziemy robić tak i tak, no to niech to robi sam po prostu, bo ja muszę jako firma też dać gwarancję, a jak coś pójdzie nie tak, To jego nie będzie interesowało, będzie odwracał kota ogonem, że on tak nie powiedział, że on nie kazał. Także najlepiej to robić, właśnie mieć ten swój standard. No i też właśnie jak macie, nie wiem, 10 wycen i z tych 10 wycen dostaniecie może dwóch na przykład klientów, ale właśnie to będą ci klienci, z którymi nie będziecie się borykać, którzy nie będą przynosili no, strat dla was, tak?
Mm. Mm.
Tylko na przykład będą dobrymi tymi klientami.
Mhm.
Bo możecie dostać, nie wiem, z tych 10 klientów, powiedzmy 5 klientów, ale tych drugich na przykład tam dwóch czy trzech, możecie mieć z nimi problem i wyjdziecie tak, że będziecie pokrywać jedną pracę drugą, bo po prostu ktoś albo będzie problem z pieniędzmi, albo też się zdarza tak, że na przykład, no ważne jest, żeby to wszystko rozpisać i bo zdarza się tak, że przyjeżdżasz na pracę i ludzie na przykład mówią ci, na przykład masz cały dom do malowania, nagle ktoś zmienia, jak nie wziąłbyś depozytu i tak dalej, to ktoś ci zmienia na przykład zdanie i mówi ci, no jednak kuchni nie będziemy malować, jednak pokoju też nie będziemy malować i z 2 tygodni powiedzmy pracy, jak tam sobie zabukowałeś, wychodzi ci niecały tydzień pracy.
Mhm.
Przepraszam. I nikt ci za to nie zwróci i nikt się o ciebie nie będzie martwił.
Mhm.
Także ważna jest sprawa, żeby brać te depozyty i rozdzielić cenę, którą ma wam zapłacić klient,
Na kilka etapów, no nie?
na kilka etapów właśnie.
Płacenia.
Można się zawsze dogadać, jeżeli klient chce na początku mniej płacić więcej, ale najlepiej to porówno, tam na przykład zależy jaka jest kwota, bo jak jest duża kwota, to tam po 20%, jak jest mniejsza kwota, to po, nie wiem, może być nawet po, nie wiem, po 50, nie, że pół teraz, pół później, na koniec pracy, jeżeli to jest mniejsza kwota.
Mhm.
No to już to takie szczegóły, nie?
Mm. Dobra, no to wszystko.
Będziemy myśleć nad następnymi tematami.
Tak. <laughs> Aha, pa.
Do zobaczenia.